Heja! Oto kolejny shopping, czyli mój nowy nabytek. A dzisiejszym nabytkiem jest... spanielek! A jaki? Zaraz się dowiecie. Przedstawiam wam pięknego spanielka o imieniu Lilia. Lilia ma szary magnes, wygląda tak. Kupiłam ją na eBayu i przyszła do mnie aż z Holandii. Lilia ma śliczne zielone oczka. No i tak jak już wiecie, nazwałam ją Lilia. Lilia jest koloru takiego bardzo jasnego, żółtego, że normalnie aż białego. Yy, gdzieniegdzie jest cieniowana. No i ogólnie jest bardzo ładna. No i teraz, gdy ją zdobyłam, brakuje mi tylko jednego spanielka do całej kolekcji spanieli wyprodukowanych przez Hasbro. Jak widzicie, tutaj są moje spaniele. Tak. I do pełnej kolekcji spanieli brakuje mi spanielka yy, o numerze kratka dwa dwa pięć cztery. Ten spanielek był w zestawie z Blight, ten dwa dwa pięć cztery. No, także to na tyle. Do zobaczenia. Pa, pa.
Au, au, au! Odejdź, potworze! Au, au, au!
Szczur Emil! Dziadziuś! Jak ja kocham swoje przebranie szczura. Emil! Co chcesz, Lucek? Idziemy do baru, ja stawiam. No spoko, no i miałem nadzieję, że powiesz, że ja stawiam, bo ja nie miałem zamiaru.
To ja idę z wami!
A co sobie tam zamówimy? Ja kubańskie cygara. Ja sobie wezmę marchewki z, z chlebem.
A ja wezmę deserek dla dzieci.
Chodźmy, dzieci.
Ok!
Morowo.